Cześć kochani, z tej strony Tomji. Jeśli chcecie sprawdzić innych youtuberów lub znajomych, to wyślijcie im filmik. Zobaczymy, jak z kolei oni sobie poradzą z zagadkami. A teraz zapraszam na filmik. Przed podaniem przeze mnie odpowiedzi sami spróbujcie odpowiedzieć na zadaną zagadkę. Powodzenia. Zagadka numer jeden. W eksperymencie są cztery pudełka, a w nich odpowiednio jabłko, banan, pomarańcza i gruszka, które zostały umiejscowione każdy w osobnym pudełku. sto dwadzieścia trzy ludzi uczestniczyło w eksperymencie. Zgadywali oni, w którym pudełku jest jaki owoc. Okazało się, że czterdzieści troje ludzi nie zgadło żadnego poprawnie. trzydzieści dziewięć osób zgadło jeden owoc poprawnie. trzydzieści jeden zgadło dwa owoce poprawnie. Ile osób zgadło trzy owoce poprawnie, a ile cztery? Odpowiedź za trzy, dwa, jeden. Odpowiedź to: jeśli zgadnie się trzy owoce, to cztery owoce również się zgadnie, bo nie da się zgadnąć trzech tylko. Więc policzmy. sto dwadzieścia trzy osób minus czterdzieści trzy minus trzydzieści dziewięć minus trzydzieści jeden. Wychodzi dziesięć osób zgadło trzy owoce poprawnie, a co za tym idzie cztery owoce poprawnie. Zagadka numer dwa. Które słowo z podanych tutaj nie pasuje? Czekolada, ciastko, lemoniada, galaretka, orzechy. Odpowiedź za trzy, dwa, jeden. Odpowiedź to lemoniada tutaj nie pasuje. To jest jedyne z podanych powyżej, które jest do picia. Zagadka numer trzy.
Kobieta ma piątkę dzieci. Igę, Irenę, Mariusza, Marcina i Grześka. Kobieta poszła z nimi do wesołego miasteczka. Na ogromnej huśtawce w wesołym miasteczku jest pięć miejsc obok siebie. Chce posadzić dzieci na tej huśtawce. Iga i Irena są bliźniaczkami, ale się nie znoszą. Również Mariusz i Marcin siebie nie lubią i nie chcą obok siebie siedzieć. Grzesiek z kolei lubi tylko chłopaków i chce obok nich siedzieć. Jak powinny być usadowione dzieci, w jakiej kolejności, żeby sąsiadów lubiły? Odpowiedź za trzy, dwa, jeden. Odpowiedź to Iga, Mariusz, Grzesiek, Marcin, Irena. Lub trochę inaczej, ale Grzesiek w środku, a dziewczyny po bokach muszą być. Zagadka numer cztery. Możesz tworzyć liczby z ósemek, to znaczy na przykład osiem lub osiemdziesiąt osiem. Ma ci wyjść sumarycznie z nich liczba tysiąc. Jak byś to zrobił, zrobiła? Odpowiedź za trzy, dwa, jeden. Odpowiedź to osiemset osiemdziesiąt osiem plus osiemdziesiąt osiem plus osiem plus osiem plus osiem równa się tysiąc. I to już wszystko w tym filmiku. Buziaczki.